Dzień dobry moi drodzy, witam serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Przy pierwszym filmie, gdzie prezentowałem Wam ten motocykl, mówiłem o kilku powtarzających się u wielu właścicieli usterkach. Jedną z nich jest właśnie pękanie tej ozdobnej ramki reflektora. Często ludzie po prostu gubią ją podczas jazdy. Ona jest mocowana wewnątrz tu na taką wypustkę z jednym wkrętem. Ta wypustka po prostu pęka i cały ten ring ludziom odpada. Póki co serwisy wymieniają to w ramach gwarancji, wymieniają całą lampę, bo ten element ozdobny nie jest na razie dostępny jako część zamienna, chociaż w katalogu występuje jako osobna część. No ale w samej konstrukcji lampy nic się nie zmienia, więc można się spodziewać, że nawet jeśli ktoś dostanie nowy reflektor, to za jakiś czas stanie się dokładnie to samo i problem się powtórzy. Troszkę mam wrażenie, jakby producent przeliczył wszystko i doszedł do wniosku, że bardziej opłaca mu się wymieniać te lampy i po prostu przeczekać, aż ludziom upłynie gwarancja, a potem to się właścicielu martw sam, niż w jakiś sposób ją przeprojektować. A więc postanowiłem uniknąć tej usterki i chcę sobie ten ring wkleić na bezbarwny silikon. Od czego zaczynamy? Moi drodzy, no od tego, żeby sobie zrobić zdjęcie, jak tę lampę macie wyregulowaną, żeby potem ją ustawić dokładnie tak samo. Jak już cyknęliśmy tę fotkę, to lampę musimy odkręcić. Mamy tu nakrętki dziesiątki i z drugiej strony albo musicie mieć torksy, albo klucz płaski lub płaskooczkowy ósemkę. Lepiej chyba nawet będzie, żeby nie wyjmować obu tych śrub mocujących lampę. Wystarczy wyjąć tylko tę górną, a dolną poluzować sobie nakrętkę. No ja tu zacząłem od odkręcania dołu, stąd też tej nakrętki już nie ma. Ale jak zostawicie dolną śrubę, no to lampa jest wtedy zabezpieczona. Nie będzie nam dyndać na przewodach, tylko po prostu zostanie nam w tym wsporniku. No i jak widzicie, żeby dostać się do wnętrza, mamy tu trzy śruby na śrubokręt krzyżakowy, więc otwieramy.
No i po odkręceniu i wyjęciu śrub mamy już bebechy lampy na wierzchu. Przekręcamy sobie troszkę. No i tu jest, moi drodzy, widoczny ten wkręt, który trzyma nam całą ramkę lampy. Wykręcamy go i zdejmujemy ten ring. No i moi drodzy, mamy tu sporą niespodziankę. Wygląda na to, że jednak producent poprawił to mocowanie. Bo spójrzcie, na obwodzie poza tym wkrętem mamy, już Wam pokazuję, takie zatrzaski. Raz, dwa jest tu, tu będzie trzeci. No to w sumie chyba są cztery zatrzaski, którymi ta ramka jest mocowana i jeszcze dodatkowo jest tu, już Wam pokażę, to miejsce na wkręt. No powiem Wam, że nie jestem w stanie sobie wyobrazić, jak można zgubić taką ramkę przy takim sposobie składania tego wszystkiego. No prawdopodobnie producent jednak coś tu poprawił, tak więc QJMOTOR zwracam honor i przepraszam za krytykę. Przepraszam, jeśli faktycznie to uległo modyfikacji. No więc nie będę tego ringu zdejmował, ale moi drodzy, mimo wszystko, skoro już tu jestem i mam silikon, wcisnę sobie tu po obwodzie po prostu z końcówki silikonu, z pistoletu, taki silikonowy wałeczek. Nie zaszkodzi, a na pewno zmniejszy wibracje, które przenoszone są na te plastiki. Tak więc wciskam ten silikon i składam wszystko do kupy. No dobra, więc mamy położony silikon wszędzie, dookoła. Jak ktoś jest pedantem, można sobie wygładzić paluszkiem. Jak gdzieś coś upaćkali się tym silikonem, to moja rada jest taka: idealnie świeży silikon można usunąć benzyną ekstrakcyjną. Nasączcie sobie szmatkę albo ręcznik papierowy benzynką ekstrakcyjną i wszystko ładnie zejdzie. Jak silikonowałem, to sobie pomyślałem, moi drodzy, że niekoniecznie konstrukcja tej ramki została przez producenta zmieniona. Że może być tak, że skoro taki gruby element, już sekundeczka, jak ten tu, czyli To plastikowe mocowanie, do którego wchodzi wkręt, jeśli on pęka, to tym bardziej pęknąć mogą te cieniutkie zatrzaski. Nie wiem, ja po prostu snuję przypuszczenia. Fajnie by było, jakby ktoś się odezwał z posiadaczy SRV-ki, komu taka sytuacja już się przydarzyła. Jak ten ring wygląda, a niektórzy ludzie, jak im odpadł, to go za chwilę znaleźli. Jak to wygląda po tym, jak go zgubiliście? Czy wasze ringi też miały po obwodzie takie zatrzaski? A jeśli miały, to jakim cudem to odpadło? Czy to też popękało? Nie wiem. To jest dla mnie nowość. Czytałem o tym, że to się dzieje dość często. No i jak widzicie, zabezpieczyłem sobie. U mnie ta obwódka na pewno nie odpadnie, bo będzie po prostu trzymana tym silikonem. No to cóż, skręcamy wszystko do kupy.
Na koniec wszystko sobie elegancko czyścimy i raz na zawsze zapominamy o problemie. Przestajemy się martwić, że kiedyś zgubimy ten ring. Dzięki serdeczne za dziś, moi drodzy. Do usłyszenia w następnym filmie. Lewa w górę. Cześć!